Za górami, za lasami teletubisie bawią się z nami.
1, 2,
1,
2, 3,
3, 4.
4.
Teletubbies.
Pora na teletubisie. Pora na teletubisie. Pora na teletubisie. Pora na teletubisie.
Tinky Winky.
Tinky Winky.
Dipsy.
Dipsy.
La La.
La La.
Po.
Po.
Teletubbies.
Teletubbies.
Mówią wam hejo!
Hejo!
Tinky Winky. Dipsy. La La. Po. Teletubbies. Teletubbies.
Teletubbies. Tulimy.
Gdzie się podziały teletubisie?
Hejo!
Pewnego dnia w krainie teletubisiów wszystkie teletubisie były bardzo zajęte.
Bardzo zajęte, bardzo zajęte, zajęte, bardzo zajęte, zajęte.
Bardzo zajęte, bardzo, bardzo, bardzo zajęte. Bardzo zajęte, bardzo, bardzo, bardzo zajęte. Bardzo zajęte. Bardzo zajęte. <laughs> Bardzo, bardzo zajęte. <laughs> Bardzo zajęte.
Bardzo zajęte. Bardzo zajęte. Bardzo zajęte. Bardzo zajęte. Bardzo zajęte, bardzo zajęte, bardzo zajęte, bardzo, bardzo zajęte.
Tinky Winky miał torbę.
Torba!
Dipsy miał kapelusz.
Mam kapelusz, mam kapelusz, mam kapelusz. Dipsy ma kapelusz. <laughs>
Lala miała piłkę.
Piłka, piłka, Lala ma piłkę. Lala ma piłkę, piłka Lali.
A Po miała hulajnogę.
Hejo!
Gdzie jest hulajnoga Po?
O, o!
Gdzie hulajnoga Po?
Gdzie hulajnoga Po?
O, o! O, hulajnoga!
Jest hulajnoga Po.
Hulajnoga!
Hulajnoga!
Pati, pati, pati. Pati, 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 pati. Pati, pati. Pati, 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 pati. O, o!
O-o.
Tinky Winky.
Lala! O, Lala, patrzcie!
O, Lala!
Cześć! Zapraszamy was na spotkanie ze śmieszną panią. Puk, puk, czy możemy wejść?
Oh, hello, yes, come in.
Ależ wejdźcie, proszę.
Come in.
Usiądźcie sobie wygodnie.
Find a place wherever you can. That's right. Good. Now,
A teraz
I'm going to be a funny lady now.
zamieniam się w śmieszną panią.
Today it's Teddy's birthday and he's coming round for tea.
Dziś są urodziny misia. Przyjdzie tu na podwieczorek.
We're wrapping up his present.
Miś dostanie prezent ode mnie i od mojej przyjaciółki, niegrzecznej pszczółki.
It's from me and my friend, the naughty Buzzy Bee. Buzzy bee, buzzy bee, buzzy, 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 buzzy bee. And as today is Teddy's birthday, we're wrapping up his present.
Ponieważ dzisiaj są urodziny misia, musimy zapakować prezent dla niego.
So, here's your ribbon.
Weź tę wstążkę i leć.
Off you go. Wrapping time. Go and bring back Teddy's present, please.
Zapakuj prezent i przynieś go tu.
Bring it back quick as you can.
Pośpiesz się!
There we are. Buzzy, buzzy bee. <sighs> And I'll have a lovely, snuggly snooze before our tea party.
A ja tymczasem utnę sobie drzemkę przed naszym podwieczorkiem, żeby zdążyć przed wieczorkiem.
No time to lose. <sighs> Dreamy dream.
Będę śnić słodkie sny.
40 winks. Buzzy bee, buzzy bee, buzzy, buzzy bee, bee, buzzy bee, buzzy bee, buzzy, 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 buzzy. Achoo! What was that?
Co to było?
The ribbon.
Wstążka.
The bee.
Pszczółka.
You naughty, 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 naughty buzzy bee.
Ty niegrzeczna, niegrzeczna pszczółko, przyjaciółko.
You're meant to present before.
Miałaś przynieść prezent, zamiast latać w kółko.
Now,
No już.
go on, off you go.
Leć.
Here's your ribbon.
Wstążkę weź.
Go and wrap up Teddy's present, please, and bring it back.
Zapakuj prezent i przynieś go tu.
Buzzy bee, buzzy bee, buzzy, buzzy bee, bee, buzzy bee, buzzy bee, buzzy, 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 buzzy bee. That naughty buzzy bee.
Co za niegrzeczna pszczółka.
Ah! So, I'm going to have that lovely snuggly snooze before our tea party.
A ja tymczasem utnę sobie drzemkę. Przed naszym podwieczorkiem, żeby zdążyć przed wieczorkiem.
No time to lose. <sighs> Dreamy dream.
Będę śnić słodkie sny.
30 winks. Buzzy bee, buzzy bee, buzzy, buzzy bee, bee, buzzy bee, buzzy bee, buzzy, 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 buzzy bee. Achoo! <gasps>
Co to było?
The ribbon!
Wstążka?
The bee!
Pszczółka? Znów?
Again! You naughty, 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 naughty buzzy bee.
Ty niegrzeczna, niegrzeczna pszczółko, przyjaciółko.
You're meant to wrap the present before Teddy comes to tea.
Miałaś przynieść prezent, zamiast latać w kółko.
Now, go on.
No, już.
Off you go.
Leć.
Here's your ribbon.
Wstążkę weź.
Wrapping time.
Zapakuj prezent.
Go on. Off you go. Buzzy, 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 buzzy bee. That naughty buzzy bee.
Co za niegrzeczna pszczółka.
So, I'm going to have that lovely snuggly snooze before our tea party.
A ja tymczasem utnę sobie drzemkę. Przed naszym podwieczorkiem, żeby zdążyć przed wieczorkiem.
No time to lose. <sighs> Dreamy dream.
Będę śnić
20 winks left.
słodkie sny.
Buzzy bee, buzzy bee, buzzy, buzzy bee, bee, buzzy bee, buzzy bee, buzzy, buzzy bee, bee, buzzy bee, buzzy, buzzy bee. Achoo!
Co to było?
The ribbon, the bee, again, again!
Wstążka, pszczółka, znów!
You naughty, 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 naughty buzzy bee.
Ty niegrzeczna, niegrzeczna pszczółko, przyjaciółko.
You're meant to wrap the present before Teddy comes to tea.
Miałaś przynieść prezent, zamiast latać w kółko.
Now go on, off you go.
No, już.
Wrapping time.
Leć!
Go on.
Wstążkę weź.
Go and bring Teddy's present back, please.
Zapakuj prezent.
Wrappity wrap, go on.
Leć i przynieś prezent dla misia.
He won't go.
I don't think that naughty Buzzy Bee wants to go and wrap the present all by himself, do you?
Myślę, że niegrzeczna pszczółka nie chce sama pakować prezentu dla misia.
Well, naughty Buzzy Bee,
No. No dobrze, pszczółko.
why don't you go and get Teddy's present and I'll hold the ribbon and then you can bring it back and we'll wrap it together, okay?
Przynieś prezent, a ja potrzymam wstążkę, a gdy wrócisz, zapakujemy go wspólnie.
Buzzy bee, buzzy bee, buzzy, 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 buzzy bee.
That naughty Buzzy Bee.
Co za niegrzeczna pszczółka.
Buzzy bee, buzzy bee, buzzy, buzzy bee, bee, buzzy bee, buzzy bee, buzzy, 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 buzzy bee. Oh! And it's a lovely honey pot for a present, isn't it?
Chcesz mu dać w prezencie słoiczek miodu?
Lovely naughty Buzzy Bee.
Doskonały pomysł, pszczółko.
Here we are.
Teraz wstążka.
Shh.
Cii, chyba nadchodzi miś.
I think I can hear Teddy coming. Oh! Hello, Teddy.
Witaj, misiu.
Happy birthday, Teddy, from me and Buzzy Bee.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin ode mnie i od pszczółki.
We've got you a present.
Mamy dla ciebie prezent i zapraszamy cię na podwieczorek.
And you're just in time for tea. Oh, thank you very much.
Bardzo dziękuję.
Thanks, Buzzy Bee.
Dziękuję, pszczółko.
Bye.
Pa, pa!
Bye, Buzzy Bee.
Pa, pa!
Bye, Buzzy Bee.
Pszczółko, dziękuję.
Thank you very much. There we are. And you can sit down with your lovely honey pot.
Usiądź sobie ze swoim słoiczkiem miodu.
And we can have our tea, can't we?
A my napijemy się herbatki.
Yes. One cup, two cups, three cups,
Jedna, dwie, trzy, cztery filiżanki.
four. There we are. There's one.
To dla ciebie,
So good. You sit down with your tea.
a to dla ciebie.
There we are. Everyone have a lovely cup of tea.
Napijcie się herbatki.
Mmm. Is it lovely?
Pyszna, prawda?
Nice tea? Yes, got enough sugar? Now, who wants
A kto chce herbatnika?
There we are.
Wszyscy? Proszę bardzo.
Mmm. <gasps> Ready for biscuit? There you are.
Częstujcie się.
Mmm. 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 Right, everybody eat biscuit.
Wszyscy zajadają herbatniki.
Delicious?
Dobre?
Mmm. Love tea.
Jaki smaczny podwieczorek.
Biscuit. Bye.
Pa, pa!
Pa, pa!
Bye.
Pewnego dnia w krainie teletubisiów Tinky Winky miał torbę.
Tinky Winky ma torbę.
Dipsy miał kapelusz.
Dipsy ma kapelusz.
Lala miała piłkę.
Lala <laughs> ma piłkę.
A Po miała hulajnogę.
O-o.
Gdzie jest hulajnoga Po?
O-o.
Gdzie hulajnoga Po? O-o.
Jest hulajnoga Po.
Hulajnoga!
Hulajnoga!
Pati, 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 pati. Pati, pati, pati.
Po kocha swoją hulajnogę.
Pati, pati, pati. Pati, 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 ma, ma, ma. O nie! Jedzie hulajnoga! Jedzie hulajnoga!
Hulajnoga
Hulajnoga Po!
Pokocha swoją hulajnogę i teletubisie bardzo się kochają.
O, tulimy.
Teletubisie mówią papa. Teletubisie mówią papa. Teletubisie mówią papa.
Nie. Nie. Nie.
Papa Tinky Winky.
Pa, pa.
Papa Dipsy.
Pa, pa.
Papa Lala.
Pa, pa.
Papa Po.
Pa, pa.
A kuku.
Nie.
Nie.
Papa Tinky Winky.
Pa, pa.
Papa Dipsy.
Pa, pa.
Papa Lala.
Pa, pa.
Papa Po.
Słoneczka zachód tuż, tuż. Teletubisie żegnają się już.
Pa, pa.
Pa, pa.
Pa, pa.
Wersja polska na zlecenie BBC Worldwide Master Film.